Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Niedźwiedź Brunatny. Dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii Polską przez Mundial. <clears throat> O co chodzi? Pewnie waszym zdaniem to się kojarzy, będę grał Polską i będę grał przeciwko innym reprezentacjom. Otóż tak, ale zasady są o wiele trochę inne. Z czasem będę poziomy trudności zmieniał. Będzie mi się pojawiła taka informacja, czy chciałbym zmienić poziom trudności. I robimy tak. Teraz zacznę od początkującego i będę musiał grać na przykład z takimi jak Peru. Tak. Coraz cięższa, aż na przykład jak będę miał legendarny, to bym musiał się zmierzyć z jakąś Portugalią albo takim, tak? Tak więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie jakiś komentarz. Ja Wam to spauzuję, żebyście się nie nudzili. Dobrze, tak więc wygląda reprezentacja Polski. Ja tu Wam pokażę. I na bramce Wojtek Szczęsny. Tak więc ja Wam tu też to spauzuję. Rozpoczniemy mecz. Pokażę Wam. <coughs> A więc, moi drodzy, pierwsze spotkanie zagram z Nową Zelandią. Oczywiście poziom początkujący. Moi drodzy, jest już akcja Polski. Ajajaj, strata piłki, ale może jeszcze się pokusimy? Nie? Tak, pokusiliśmy się jednak. Coż to się stało? Rzut wolny dla Nowej Zelandii. Przejęcie piłki przez Roberta Lewandowskiego. Lewandowski biegnie, podaje. Tu! Ajajaj, Zieliński, ale i tak spalony. Dobrze, tak więc akcja Polski. Arkadiusz Milik jest przy piłce. I Arkadiusz Milik strzela w 12 minucie na 1-0 dla Polski. Tak! Arkadiusz Milik. Kolejny raz Polska ma piłkę i ma okazję także Arek Milik, który biegnie, biegnie. Aj! Zbyt dalekie wypuszczenie piłki. Aj! Polska była przy piłce, ale i zawodnik Nowej Zelandii przejął. Łukasz Piszczek z rzutu wolnego, rzut z autu do Grzegorza Krychowiaka. Grzegorz Krychowiak do Zielińskiego. Zieliński. Co to było za podanie? Akcja Nowej Zelandii, jak ona się potoczy? Łukasz Piszczek oczywiście odbiera piłkę.
Zieliński do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski dośrodkowuje. A to by mógł być samobój! Fenomenalnie, ale źle, że bramkarz to oczywiście wybronił. Dobrze. Łukasz Piszczek dośrodkowuje. Nie zauważyłem do kogo. Tak więc jeszcze mamy piłkę i Nie! Kontuzja! Piotr Zieliński kontuzjowany. Ajajaj. Wejdzie za niego Kapustka. Tu już jest nasza piłka. Niestety Piotr Zieliński, z tego co słyszałem, kontuzjowany na 3 spotkania. Tak więc w 3 spotkaniach nie zagra. Bardzo smutno, no ale... No cóż, tak się dzieje w piłce nożnej. Będzie wznowienie od bramki. Dobrze, jesteśmy przy piłce. Robert Lewandowski, który traci piłkę. Ale jeszcze Grzegorz Krychowiak na posterunku, na posterunku. Grzegorz Krychowiak! Aj! Zablokowany strzał. Dobrze. Jakub Błaszczykowski podaje do Łukasza Piszczka. On dośrodkowuje! Ale Arkadiusz Milik! Nie pokusił się o drugą bramkę. Będzie rzut rożny dla reprezentacji Polski. Jakub Błaszczykowski nie trafia. Dobrze, podanie! Aj. Myślałem, że ten bramkarz Nowej Zelandii mnie jakoś skosi, ale widać, że ja nie skosił. Ha! Błąd i przy piłce Polska. Jeszcze podanie do Kapustki, a Kapustka traci tą piłkę. Może będzie kontratak? Może i kontratak będzie. Koniec pierwszej połowy spektaklu. Dobrze, Jakub Błaszczykowski jest przy piłce. On podaje do Kapustki. Cóż, jeszcze dośrodkowanie będzie. Ajajaj. Na razie Polska prowadzi tylko 1-0. Dobrze, ale może jeszcze jakaś akcja będzie. Może piękne rozegranie i rzut rożny.
Jakub Błaszczykowski dośrodkowuje. Aj, nie ma bramki! Czyby to kolejny rzut rożny. Jakub Błaszczykowski. Jakub Błaszczykowski jeszcze przy piłce, dośrodkowanie, a to jest 2-0 dla Polski! Kto to strzelił? Czyżby Robert Lewandowski? Nie! Kapustka strzela na 2-0 dla reprezentacji Polski. No cóż za piękny strzał oddany głową. Uwaga, jest out dla Polski blisko pola karnego Nowej Zelandii. Ale dośrodkowanie! Kto tu strzelił? Robert Lewandowski, z tego co widzę, strzelił na 3-0 dla reprezentacji Polski. Cóż za wolej! Oh god damn it! Zobaczcie sobie i przepiękny wolej Roberta Lewandowskiego. To się nazywa moc reprezentacji Polski! Uwaga, out dla Nowej Zelandii. Jak się potoczy ta akcja? Aj, tutaj podanie. Nowa Zelandia jest już blisko pola karnego Polski, ale oczywiście Jakub Błaszczykowski to pięknie. Wysunięcie do Arka Milika! Czy Arkadiusz Milik to strzeli? Zobaczmy. On jednak dośrodkowuje. A, dobrze, nie. Myślał, że będzie tam Robert Lewandowski, jednak go tam nie było. Czy będzie kontratak ze strony Nowej Zelandii? A jednak faul. Czy jakaś kartka? Nie. Ale zmiana w reprezentacji Nowej Zelandii. Ajajaj, złe podanie. Ale jeszcze możemy to nadrobić. Jeszcze można to nadrobić. Bartosz Kapustka. Jeszcze tu podaje do Lewandowskiego, ale Lewandowski traci piłkę. Dobrze, Polska przy piłce. Podanie do Arka Milika, a Arek Milik strzela na 4-0. Cóż za błąd bramkarza Nowej Zelandii. Cóż za błąd, mógł to wyłapać, ale on jednak to wpuścił. Zobaczcie sami. Jednak ta bramka została zaliczona jako samobój. Szkoda, no ale ważne, że bramka chociaż. Dobrze, out.
Szybkie podanie do Arka Milika. Arek Milik podaje do Bartosza Kapustki. Bartosz Kapustka inwestuje fake shota. Rzut rożny dla Polski. Jakub Błaszczykowski. On dośrodkowuje. Arek Milik jeszcze przy piłce. Arkadiusz Milik strzela na 5-0. Cóż za pogrom ze strony reprezentacji Polski. No zobaczmy sami na tą akcję. Arkadiusz Milik przyjęcie piłki i z prawej nogi strzela swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Szkoda, że tamta bramka została zaliczona jako samobój, a byłby to już hat-trick Arkadiusza Milika. Cóż, dobrze, Arkadiusz Milik jest przy piłce. Jak to się potoczy? Wolał do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski strzela! Nie mam nic do powiedzenia. Po prostu pogrom. Jakub Błaszczykowski strzela na 6-0. Mua. To się nazywa polska moc. Moi drodzy, Robert Lewandowski schodzi z boiska, a wejdzie za niego... Tu będziecie mieli... Nie mogę zapominać po prostu nazwiska tego piłkarza. Teodorczyk wejdzie za Roberta Lewandowskiego. Koniec spotkania. Wygrana. Tak, yeah. A więc o tym właśnie mówiłem. Więc tak. Teraz będziemy grać na poziomie amator. Zobaczcie sobie na statystyki tego meczu. A, i jeszcze tutaj. Kto został spotkania? Zawodnik meczu to jednak został Jakub Błaszczykowski. Bardzo mnie to dziwi, no. Ale został również Kapustka. Z tego co widzę, ma dobrą ocenę. Lewandowski. Maciej Rybus. Arkadiusz Milik i Grzegorz Krychowiak. A tak wyglądał skład Nowej Zelandii. Moi drodzy, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie ten filmik, zostawcie u mnie subskrypcję. Oczywiście zasubskrybujcie także kanał PLK Damiana. Tak, więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia! Cześć!